Witajcie kochani bardzo serdecznie, ja Was witam oczywiście w nowym filmie i kochani, jestem w Pepco. Pojawiło się naprawdę dużo fajnych nowości, w tym taka poducha w stylu boho, cena czterdzieści złotych. Naprawdę bardzo fajnie wygląda i naprawdę mi się podoba, chociaż to jest zdecydowanie nie mój styl, no ale zobaczcie na te, no super, ogromnie mi się podoba. Naprawdę ta poducha jest jedna z najfajniejszych, które ostatnio widziałam właśnie w tym sklepie. I tutaj mamy takie siedzisko również w stylu boho w kolorze beżowym, beżowo-brązowym i też bardzo ładnie się prezentuje. Naprawdę fajne siedzisko. dwadzieścia pięć złotych to siedzisko. trzydzieści pięć złotych natomiast kosztuje taka właśnie poducha okrągła. Co jakiś czas właśnie pojawiają się w Pepco takie poduchy. Były i fioletowe, były chyba różowe. Z tego co pamiętam, teraz mamy taki śliczny beż. dwadzieścia złotych takie pudełko, koszyczek na różne drobiazgi w kolorze bordo z taką wstążką, chwytem. No powiem Wam, że naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Ładny kolor. Chociaż może nie mój, ale, ale rzeczywiście jest taki ładny, intensywny. Ładnie jest koszyczek zrobiony. Pojawił się nowy kolor lampki, czterdzieści złotych. Tutaj akurat mamy dostępne wszystkie trzy. Bardzo fajne te lampeczki na srebrnej podstawie. Tamte są na złotej. I tutaj mamy coś nowego, koc, muminki, czterdzieści złotych. Już Wam wspominałam właśnie o tej kolekcji, która wchodzi do Pepco. Pokazywałam Wam świecznik, dzisiaj koc. Chyba skarpetki Wam też pokazywałam. Są koszulki. Nie wiem, czy u mnie są w sklepie, ale, ale zobaczę jeszcze. No w każdym razie tutaj mamy taki śliczny kocyk z muminkiem, małami. No super, ja uwielbiałam tą bajkę. Jeżeli chodzi o koce, to mamy tutaj jeszcze taki za pięćdziesiąt złotych w taką dużą kratę. I tutaj mamy biało-różowy. No powiem Wam, że naprawdę fajne są te koce, podoba mi się. Szkoda, że nie ma z dodatkiem niebieskiego, ale fajny taki mięsisty, gruby koc.
Jeżeli chodzi o kolorystykę, to mamy tutaj jeszcze biało-zieloną, biało-zielony koc. Cena również pięćdziesiąt złotych. Już Wam pokazuję, jak on wygląda. Jeszcze jest brązik, ale to za chwilę. Tutaj mamy zieleń, biało-zielony, sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt centymetrów. I znowu małe te koce. No powiem Wam, że jak jest coś fajnego, to wszystko jest malutkie. I tutaj mamy brązik. Bardzo ładnie wygląda. Przepiękny. Przepiękne są te koce, ja uwielbiam. I kolejny za pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt na dwieście centymetrów. No ale zobaczcie, jak ten wygląda. Z jednej strony jest jednego koloru, z drugiej. A tutaj mamy jeszcze fiolecik. Też fajny. Pokażę Wam bliżej. sto pięćdziesiąt na dwieście i pięćdziesiąt złotych. Super są te koce, a naprawdę takie przyjemne w dotyku. Super. trzydzieści złotych. Przepiękna srebrna donica. Osłonka. I pojawiły się prześliczne filiżanki. Oczywiście świąteczne, no przepięknie się prezentuje. Taki dość delikatny wzór. Już Wam powiem, jaka cena. Pewnie jest na spodeczku. dwadzieścia złotych. No super. Przepiękne są te filiżaneczki. Dajcie znać, czy co roku kupujecie jakieś kubki, filiżanki, bo ja za każdym razem mówię dość, dość, a zawsze coś kupię, jeżeli chodzi o święta. I tutaj mamy bardzo fajne zestawy, typowo świąteczne, kubek i e, miseczka. Już Wam powiem, jaka cena jest takiego zestawu, ale to za chwilę. Patrzę, czy są różne, ale nie, są wszystkie jednakowe, bo wiem, że są różne. Chyba Wam w którymś nawet filmie chyba też jakiś pokazywałam. I cena takiego zestawu dwadzieścia pięć złotych. Naprawdę rewelacja.
Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy Wam się takie zestawy podobają i co kupiliście już na święta. Czy czekacie jeszcze z zakupami? piętnaście złotych, natomiast kosztuje taki kubek w kształcie domku. No zobaczcie. Nawet fajny. Ale pokażę Wam jeszcze coś fajniejszego. dwadzieścia pięć złotych. No zobaczcie te kubki. Renifery. dwanaście złotych. To jest rewelacja. No przepiękny. dwadzieścia pięć złotych natomiast kosztuje taki kubek w kształcie myszki Miki. I powiem Wam, że wchodzi też nowa kolekcja właśnie z myszką. Są jeszcze poduchy, są inne rzeczy, także podejrzewam, że stopniowo w każdym sklepie będzie coś fajnego. I tutaj mamy taki kubek w śnieżynki szklany, bardzo fajnie to wygląda. dwadzieścia pięć złotych, taki termos Renifer, dostępne są dwa kolory, czerwony i czarny. No zobaczcie. Fajne te termosiki. I mamy kolejne nowości, są to takie figurki, bałwanek i renifer. piętnaście złotych. Naprawdę bardzo fajnie wyglądają. Tutaj mamy bałwanka, również piętnaście złotych. No zobaczcie. Powiem Wam, że jest naprawdę bardzo dużo nowości, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Yy, Tutaj mamy taki świecznik, który naprawdę wspaniale się prezentuje. Jest to oczywiście świecznik szklany. I tutaj mamy kolejną dekorację. Nie wiem, co to jest, wiewiórka? Nie mam pojęcia. Może Wy macie jakiś pomysł. pięćdziesiąt złotych. Jest to renifer chyba z tamtego roku, z tego co pamiętam. Tak, chyba jest to dekoracja z tamtego roku. dziesięć złotych. Taki zestaw. I kolejny również za dziesięć złotych. trzydzieści złotych natomiast kosztuje taki aniołek.
Też bardzo fajnie wygląda. I tutaj mamy za dziesięć złotych takie laski z dzwoneczkami w środku. Dostępne są dwa rodzaje. Jednorożec cztery złote. Tutaj mamy za dziesięć złotych takie ciasteczka, zawieszki. No zobaczcie, jak fajnie to wygląda. dziesięć złotych natomiast kosztuje taki mm, przezroczysty dziadek do orzechów. Kolejne dekoracje, identyczne jak w Action, bardzo podobna cena, tylko tam był zdecydowanie większy wybór y, kolorów. Zresztą możecie się cofnąć do tego filmu Section i tam Wam pokazywałam. trzydzieści złotych. To, to jest chyba mysz. I są, są jeże z tamtego roku z, wiel-, z wielkim nosem. Takie rękawice śniegowe sześć złotych. I tutaj mamy mniejsze dziadki do orzechów, takie do zawieszenia. Były też większe po dwadzieścia złotych, ale akurat nie widzę. Ale jest naprawdę bardzo duży wybór Fashion. osiem złotych takie podstawki z, ze śnieżynką. Te podstawki fajne. Bardzo mi się spodobały. I świeca z Disneya. Bardzo ładnie pachnie takim lasem. dwadzieścia pięć złotych. Tak wygląda pudełko. Naprawdę bardzo ładny ma zapach. Taki rzeczywiście typowo świąteczny. I takie znalazłam jeszcze mm, puszki. No zobaczcie, rewelacja. Również wersja typowo świąteczna. Przepiękne są, naprawdę. I tutaj jeszcze mamy takie foremki w kształcie choinki. piętnaście złotych. Macie takie coś? Jestem ciekawa, czy rzeczywiście odbija się ten wzór. Dajcie koniecznie znać.